Witam Was bardzo serdecznie w programie Scouse Poles. E, witamy Was dzisiaj gorąco i cieplutko, bezwietrznie z naszego e, studia nagraniowego, którego będziemy używać, gdy warunki pogodowe na zewnątrz nie będą sprzyjające.
Tak jest. W ekstremalnych warunkach tylko.
Sprzyjająca dzisiaj jednak była gra Liverpoolu, który właśnie ukończył swój mecz z Southampton z wynikiem dwa do jednego. Jesteśmy bardzo świeżo po tym meczu. Nadal przeżywamy gola Isaka.
No.
EKITIKE pochwalił się tutaj świetnym wykończeniem.
Ale nie pomyślał troszkę o konsekwencjach swoich czynów.
Nie pomyślał troszkę, nie pochwalił się swoją inteligencją, zapomniał o tym, że miał już żółtą kartkę po wykopaniu czy tam odbiciu piłki w powietrze. Zapomniał o tym, że ją ma. Zdjął koszulkę w, w ramach celebracji, dostał drugą żółtą kartkę czerwoną w e i teraz nie zagra w meczu z Crystal Palace. Ja zawsze patrząc na pozytywy myślę tylko o tym, że przez to Isak dostanie cały mecz i e, zagra dla nas pierwszy raz Premier League od pierwszej minuty, bo ostatnio z Atletico zadebiutował, ale w Premier League nie zagrał od pierwszej minuty.
Może nie dostanie pełnych dziewięćdziesięciu minut, może wejdzie za niego Chiesa, bo wątpię, żeby dalej dostał dziewięćdziesiąt minut, ale mimo wszystko bardzo dobry mecz Liverpoolu, znaczy taki bardzo dobry mecz na pewno Isaka, bo zdobył fajną bramkę. Dobry mecz Liverpoolu, znowu troszkę shaky, kilka błędów indywidualnych pokroju tego błędu Endo, ale ogólnie meczyk dobry, świetny mecz Chiesy, genialny mecz Chiesy, dwie asysty.
Chiesa, Chiesa man of the match. Widzieliśmy dzisiaj najlepsze oblicze Chiesy. On był dzisiaj i taka pier- pierwsza teza z tego sezonu, którą, o której chcę powiedzieć o Chiesie, jest taka, że jest bardziej kompletnym piłkarzem od Cody'ego Gakpo.
Był bardzo dobry. Jego najlepszy mecz.
Cody Gakpo jest fantastycznym finisherem, ma świetne uderzenie, ale Chiesa jest ogólnie całościowo lepszym zawodnikiem od Cody'ego i to dzisiaj pokazał zdecydowanie, że piłkarsko to jest o wiele bardziej multiwymiarowy od Gakpo jako, jako zawodnik.
Jest trochę bardziej efektowny od Gakpo. Gakpo na tym lewym skrzydle się troszkę porusza tak w ograniczony sposób.
Mhm.
Ma ciągle jakby te same, te same sposoby na przejście rywala. One non-stop działają, to trzeba przyznać. I on non-stop coś tam gotuje na tym lewym skrzydle, ale Chiesa jest troszkę bardziej efektowny na tym skrzydle. Dzisiaj dał bardzo dużo. Fajnie, bardzo mi się podobał mecz Chiesy. Tutaj są dla niego kwiaty od nas.
Kwiat, dzisiaj kwiaty,
Tu jest kwiat po prawej nasz.
kwiaty dla Chiesy.
Kwiaty dla Chiesy tutaj od nas.
To dla Chiesy.
Yy, tak jest. Yy,
To prezent za bycie man of the match. Tak samo jak na Górniku się dostawało kiedyś kurczok.
G- tak, my, dos- my kiedyś na Górniku kurczaki, a my dajemy kwiatki.
My dajemy kwiatki.
Kwiata też chciałbym dać Giovanni Leoniemu, który zagrał fan. To był jeden z najlepszych debiutów, jakie widziałem. E, szczególnie, że chłop ma osiemnaście lat. Teraz stała się jakaś kontuzja. Wygląd- wy- wyglądało to groźnie.
Nie wiadomo jaka.
Obawiam się, że może być to kolano, e, bo tak to dla mnie wyglądało. On też się uderzył przy lądowaniu w głowę, dlatego no, trzymamy kciuki, że z nim będzie wszystko ok. Yy, dlatego myślę, że powiedzieliśmy o meczu z Southampton wystarczająco. Głupia bramka, tak jak powiedział Maka, yy, idzie na konto Endo, który zagrywa głową nie w tym kierunku, w którym powinien. Wracając do wydarzeń z, z weekendu, gdzie pokonaliśmy Everton w niełatwy sposób.
Podobny wynik co dzisiaj. Bardzo podobny.
Nawet ten sam.
Identyczny.
Nawet ten sam. Ja przyznam się szczerze, że nie oglądałem tego meczu na żywo, ale za to Maciek oglądał. Ja z mojej...
Przyznaj się, gdzie byłeś.
Byłem, byłem w stolicy y, Imperium Rzymskiego, byłego, gdzie zwiedzałem wiele zabytków i obijałem się o turystów.
O ko- u kogo spałeś?
U ciotki Francesco Tottiego zapytałem się jej, mając mam nazwisko Totti, zapytałem się, czy w rodzinie Francesco.
Podobno.
Ona powiedziała si, zia, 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 czyli ciotka.
Cja.
Zia, przepraszam. Ale faktycznie, no to Stadio Olimpico widziałem, ale nie widziałem derbów, które w Rzymie miały miejsce nazajutrz.
Były nazajutrz.
Za to Maciek widział derby Merseyside na żywo.
Ja widziałem derby Merseyside. To był dobry mecz, fajny. Podobał mi się, dużo emocji.
Kogo wyróżniasz z tego meczu najbardziej? Kto?
Ryan Gravenberch.
Uff. Proszę Państwa, proszę Państwa.
Ekstremalnie świetny, piękny i cudowny mecz Ryana Gravenbercha. Asysta i gol. Przepiękny mecz. Po prostu jeszcze takiego Gravenbercha nie widziałem, a już był w tym sezonie fenomenalny, ale jeszcze nie zagrał tak dobrze jak z Evertonem. Był bardzo dobrym piłkarzem i chciałbym mu dać kwiatki.
Ja myślę, że tak jak de Gravenberch miał dokonaną transformację przez Slota sezon temu, to w tym sezonie widzimy kolejną transformację. To jest kolejna ewolucja Pokemona Ryan Gravenberch. Teraz do poziomów jeszcze bardziej wyższych, już zmierzających w kierunku klasa światowa. Trzeba pochwalić tutaj występ Bohatera dzisiejszego meczu, słodko-kwaśnego, czyli Hugo Ekitike, który zdobył dziś zwy- zwycięską bramkę i otrzymał czerwoną kartkę, ale z Evertonem tą bramkę zwycięską strzelił i to w, z rewelacyjnym finiszem.
Ale jeszcze przy okazji chciałbym też pochwalić Mohameda Salaha, bo to jednak on dał fenomenalną asystę Gravenberchowi.
A to otworzyło mecz.
A wykończenie Gravenbercha, to już mówiłem wcześniej, jaki Gravenberch był dobry, ale jego wykończenie było jeszcze lepsze. Bardzo ładna bramka, bardzo mi się podobała, ale bardzo mi się też podobała asysta Salaha i chciałem go za, nie, za to pochwalić, ponieważ był to właśnie przebłysk tego Salaha, którego uwielbiamy i który powinien zdobyć złotą piłkę, którą zdobył Ousmane Dembele. Zdobył ją e, zasłużenie, ale jak dla mnie powinien wygrać Salah.
Ja uważam, że Ousmane Dembele zasłużenie zdobył tą złotą piłkę. E, Jednak chciałbym, żeby Salah był na podium. Ale jeszcze tak, tak wracając do, do tego meczu z Evertonem, trzeba też powiedzieć jakieś słowo mniej pozytywne i tutaj kogo byś wyróżnił? Jednego gracza, który mógł wystąpić i mógł zagrać lepiej. Chyba był to McAllister, takie mam wrażenie. Troszeczkę na przykład za dużo miejsca Idrissa Gueye miał na wykończenie tej akcji, na zgranie Ndiaye, plus McAllister troszeczkę obok przeszedł tego meczu. I nie jest to pierwszy taki występ Maki w tym sezonie, ale on mógł z tyłu głowy mieć y, poród.
Poród swojej partnerki.
I, tak, na, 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 na ten świat przyszło jego dziecko, piękne, zdrowe. Tego gratulujemy Alexisowi.
Dziś, wczoraj, ale przed chwilą posta wstawił.
Gratulujemy Alexisowi i e, miejmy nadzieję, że teraz da mu to wiatr w skrzydła i
No kto jeszcze tam? Bradley zagrał taki mecz, przeszedł też trochę obok tego meczu, za to Kerkez znowu dobrze zagrał, miał dobry mecz.
Kerkez dobrze zagrał. Tak, tak, tak.
Obrona była stabilna mimo tego gola znowu głupiego. To wyglądało to w miarę stabilnie. Everton tam nie znajdował sobie za dużo sytuacji. Znaczy jak stracił inicjatywę Liverpool i na chwilę przejął ją Everton, to trochę tam się działo pod tą bramką. Jeszcze e, można wspomnieć o Florianie. Miał kolejny mecz, w którym prawie mu już wyszło. Prawie, no bo miał tą jedną sytuację, prawie że jeden na jeden, chyba że już nawet to było jeden na jeden. Nie wykorzystał jej.
To, co tak zszedł do środka, co, co ten, co Tarkowski mu w ostatniej, to była, no, no.
No, tak, to, to było to. Było to, no to było już trochę unlucky, bo to powinien być gol. No ale dalej wiadomym jest, że Florian Wirtz się w końcu przełamie i że nadchodzi to. Sam sobie powiedział w wywiadzie, dzisiaj chyba nawet to czytałem gdzieś, że Florian Wirtz mówi, że wszystko jest spoko, on po prostu czeka, aż, aż to się to wszystko odblokuje.
Było, było. Mhm. Pewnie.
Dlatego e, jesteśmy spokojni. Izak też Zagrał, no akurat dużo się nie można było spodziewać, bo to był Everton źle oblokowany.
Ale z, z, za, zagrał taką jedną fajną piłkę, która...
To nawet to było to podanie do Wirtza jeden na jeden.
E, nie, nie, Salah, Salah podawał, bo mógł, mógł mieć drugą asystę.
Na pewno. Możliwe.
Wiem, bo miałem go na kapitanie i...
Możliwe. Ja też miałem go na kapitanie.
A, to prawda.
Większość ludzi go miała na kapitanie.
Ale ci, którzy mieli Haalanda, wygrali ten Game Week.
Ja muszę sobie kupić wildcard zrobić, widzowie.
Bo jak mówimy o Haalandzie, to chcielibyśmy słówko o pewnym meczu powiedzieć.
O pewnym meczu
Jest to mecz
Manchester City kontra Arsenal,
Arsenal
który skończył się wynikiem jeden do jednego. Ja bym chciał powiedzieć tak. Arteta znowu wyszedł posrany na mecz City. Znowu wyszedł z czteroma obrońcami i trzema pomocnikami defensywnymi, bo ci pomocnicy...
czteroma środkowymi obrońcami.
Tak jest.
Powtórzmy.
I trzema pomocnikami defensywnymi, w sensie po prostu ich ustawił na defensywnych pomocników. Bał się straty bramki, ale wystawił Salibę, który wraca dopiero z kontuzji i było to świetnie widać, że on dopiero wraca z kontuzji, bo gol Haalanda, akcja bramkowa Haalanda była po prostu tak, tak ewidentna. No on dostał to podanie i Saliba był trochę zagubiony. Widać było, że jest trochę nieograny i widać było, że on powinien pokryć Haalanda i polecieć za nim, a on biegł razem z obrońcą obok.
Czyli ten gol, gol, gol na konto, konto Saliby.
To jest na konto Saliby. A tym samym jest na konto e, Artety, bo wystawiając Salibę, mając takich dobrych obrońców, to to sobie, to sobie troszkę zaszkodził. Dlatego dla mnie ten gol City jest na konto Artety. Później ten mecz był murowaniem z jednej i drugiej strony.
Dostać
To był trochę harambol z obu ekip. Już nie będę używać tyle razy słowa terrorysta w tym meczu, ale obaj zasłużyli na to miano. Guardiola pierwszy raz od momentu, kiedy jest trenerem City, gra taki futbol.
United Chelsea to jest ten...
dwa jeden z dwoma czerwonymi kartkami, z czerwoną Sancheza i czerwoną Casemiro.
<laughs> Tutaj, tutaj trzeba powiedzieć, że taki mecz trafia się raz na, na sezon i to jest mecz, który jest testem dla ekipy yy, tutaj w tym przypadku Chelsea.
To jest ciekawe.
Liverpool też w poprzednim sezonie miał taki mecz, yy, w którym yy, dostał dosyć wcześnie czerwoną kartkę. Wiele rzeczy było nieprzewidzianych, wszystko nie poszło razem z planem. Chodzi mi o mecz z Fulham u siebie, jak Andy Robertson dostał szybko czerwoną kartkę i po czym Fulham strzele, strzeliło. Mecz się ostatecznie zakończył dwa dwa, jak tam świętej pamięci Diogo strzelił w, po tam, po, po, w osiemdziesiątej którejś minucie. No Chelsea nie dała rady na Old Trafford, ale United, United zagrało dosyć solidny mecz.
Współczuję wszystkim posiadaczom Sancheza w fantazji, ja jestem jednym z nich. <laughs> X D.
No, mogli zobaczyć ujemne punkty na jednej ze swoich pozycji.
Minus trzy.
E, miał minus dwa, ale te punkty liczą się przez cały mecz, więc e, finalnie skończył e, z minus trzy. Anton Stach, mówiłem, mówiłem w poprzednich odcinkach, że to będzie najlepszy gracz Leeds.
Piękna bramka. No.
No taką bramką może się pochwalić mało pomocników, szczególnie w Premier League. Przepiękne uderzenie, przepiękne. Potem jeszcze szybka asysta do Okafora e, i też debiutancka bramka w Leeds United tego zawodnika, byłego gracza A C Milanu. Ladislav Krejci, e, jeden z szalonych content creatorów z fantasy, na Twitterze e, zrobił całą analizę na temat e, opaski kapitańskiej dla Krejciego na tą kolejkę. No i chłop dosłownie się wybił, bo Krejci ma zero procent posiadania, on mu dał opaskę, on zgarnął punkty.
Ale śmieszne jest, jak dużo osób określa teraz skład Wolverhampton N P C-tami, bo tam wejdź w skład Wolverhampton.
Zobaczmy skład.
Jak patrzymy na skład Wolverhampton, to możemy się zastanowić na pierwszy rzut oka, kim jest w ogóle Krejci, kim jest Gomez, Lopez.
No, posłuchaj. Oni mają, on, oni mają, oni mają po, po, podróbę Mosquery z Arsenalu, bo jest, jest taki piłkarz, się nazywa Yerson Mosquera.
Co to są za zawodnicy? To są zawodnicy na naprawdę, to wygląda, jakbyś wybrał klub, który przed chwilą był w Premier League i który spadł do Championship i byś w FIFA go wybrał, żeby sobie nim zagrać. I byś takie nazwiska właśnie tam widział.
To
Jakiś odpadek z Premier League jeszcze, Josesa, który się ostał.
tu są, tu jest dosłownie na lewej flance jest trzech, trzech, trzech Gomeszów.
To są naprawdę strasznie N P C-ty. Straszne N P C-ty.
Jest Toti Gomes, to to jest drwal, środkowy obrońca, który już gra długo. Jest João Gomes, który jest, yy, już, już gra któryś sezon z rzędu. Jest Rodrigo Gomes, jakiś lewy, yy, lewy wahadłowy, który,
Ale nawet jeśli nie są N P C-tami, to wyglądają, jakby byli N P C-tami, bo Wolverhampton jest tragiczny.
który wygląda, który wygląda jak kuzyn Rubena Vinagre z, z temu. Ponadto mamy, mają tego Bellegarda, który nie, nie umie się niczym fantastycznym popisać. Kim jest Arokodare z Genk? dwadzieścia trzy gole w Genk w, w poprzednim, w poprzednim sezonie.
No ale to jest właśnie efekt tego, jak się swoich bardzo dobrych piłkarzy nie zastępuje przynajmniej solidnymi piłkarzami i sprawdzonymi piłkarzami.
No tutaj, tutaj śmierdzi spadkiem. Wolves nie może już przestać uciekać od nieuchronnego. Ehm, dobra, idąc dalej. Fulham trzy jeden z Brentford. Tutaj yy, ja nie mam nic do powiedzenia.
Ja też West Ham, kolejny przegrana Pottera.
Możemy wy...
Kto by się spodziewał?
Kto by się spodziewał?
Kolejny ciężki mecz.
Burnley kontra Nottingham Forest. Tutaj yy, Neco Williams popisuje się bardzo ładną bramką.
Przynajmniej go miałem w fantasy, w końcu mi tutaj zapunktował.
No, ja też.
Zgoda.
Minteh odpala w Brighton. Minteh odpala w Brighton. Yy, gol w poprzednim meczu, asysta bodajże, jeśli, jeśli się nie mylę. Tak, w poprzednim meczu asysta. Yy, w tym meczu yy, gol. Yy, Richarlison ratuje w ostatnich chwilach Tottenham. Dzisiaj chcielibyśmy zagrać sobie rundkę w kółko i krzyżyk.
W kółko i krzyżyk. Domek zaczyna.
Okej, to ja zaczynam. Leicester i Nigeria. Ahmed Musa.
Musa. <sighs> Polećmy sobie po prostocie na razie, żeby za dużo się nie wysilać. Wybieram Enzo Fernandeza na prawy górny róg Chelsea Argentyna.
Leicester City i Argentyna Ulloa.
Udzioła, aha. Leicester City Everton Demarai Gray.
Oh shit. No dobra, to Argentyna i Bournemouth.
Albo w kosie.
Wybieram Marcosa Senesiego, który jest moim bohaterem w tym sezonie Premier League w, w F P L-u.
Okej. Chelsea Everton Lukaku.
No i ja muszę ci teraz wziąć Bournemouth, Everton.
No musisz... Ja wiem.
Ty wiesz?
Ja wiem.
No nie.
No to tak czy tak już będę miał punkcik. Albo tutaj tak samo Chelsea Nigeria jest wiadome.
O kurde, przegrałem. No dobra, co, co, co mi pozostało? Może się mylić co do zawodnika, który grał w Evertonie i Bournemouth. Natomiast na, na pewno nie pomylisz się co do Nigerii i Chelsea.
No no, no właśnie. Johna Obiego Mikela.
Ale był też Victor Moses.
Bournemouth Everton Asmir Begović.
Kto to był? O mój Boże, faktycznie.
Player two, one.
To już wszystko dzisiaj. Chcieli, chcielibyśmy Wam bardzo podziękować za, za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiamy cieplutko i życzymy miłego dnia, bądź miłego wieczorku, bądź poranka.
Narka. Lub poranka. Lub południa. Narka.
Lub południa. Pa.